A wyjmiemy liskowi kleszczyki z ucha. Takie kleszczyki mordują biednego liska tutaj. Tak, tak, gryzą go za uchem. Daj ci wyjmę te kleszczyki. O, jak się cieszy lisek, jak się cieszy. Ojej. Tak. Śmieje się do mnie lisek, śmieje się, tak. Dawaj te kleszczyki, dawaj, wyjmiemy. Dawaj. No, dawaj łepek do góry, bo nie mogę cię przez kraty pogłaskać. Chodź. No chodź, dawaj kleszczyki. No. Baranie. Baranie, to ja przecież jestem. Ajejej. A jak kleszczyki bolą, bolą, gryzą liska kleszczyki strasznie. A jak gryzą leszczyki, gryzą tak. Tak gryzą leszczyki w uszy liska chytruska. Tak? Podrapiemy liska chytruska po uszach jeszcze, żeby kleszczyki wyjąć. Chodź. Tak, a jak fajnie. Jak się cieszy lisek, jak się cieszy, jak się śmieje. Dobre, co? Dawaj. Dawaj, lisku, dawaj. Kleszczyki wyjmiemy, chodź, kocham, dawaj te uszy. Tak, już podrapałem, tak? Dobrze? To dobrze. Bardzo się cieszę, że ci pomogłem.